Zwyciężyliśmy! Zwyciężyliśmy! Normalnie tak się cieszę, że mnie wybraliście na tego prezydenta Najjaśniejszej Rzeczpospolitej. Dziękuję wam bardzo z całego serca i mogę już teraz powiedzieć, że, że normalnie te obowiązki prezydenta, wszystkie jakie one by nie były, to będę naprawdę wykonywać dobrze, tak najlepiej jak tylko umiem i będę nie zaniedbywać ich. I już teraz pojawiają się pierwsze pytania, gdzie ja normalnie pojadę na pierwszą taką wycieczkę prezydencką zagraniczną. To już teraz mogę wam powiedzieć ze szczerego serca, tak jak ja to najlepiej potrafię, że to będzie Watykan, tam odwiedzę kardynała Prevosta, znaczy już teraz Leona y, y, X i V i normalnie y, tam będziemy rozmawiać, nie będziemy po angielsku rozmawiać, nie, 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 będziemy rozmawiać w języku sportu, bo, bo on też jest dobra mordeczka, on taki jak i ja, y, regularnie chodzi na siłownię, no on niestety tam, on tylko wyciska sto na klatę, ja mu pokażę, jak wyciskać sto pięćdziesiąt, bo to jest mój rekord i ja się z nim dogadam. Moja druga taka zagraniczna, wycie- poza polska wycieczka, bo ja w Polsce będę, przede wszystkim będę w Polsce z wami Polakami, bo ja jestem polski Polak i katolik też. I pierwsza taka zagraniczna, druga znaczy zagraniczna wycieczka moja, to będzie Rosja, to będzie Moskwa, to będzie Kreml i tam spotkamy się z Władimirem Putinem i żeby mu tam trochę ponap... Yy, i tam mu trochę powyjaśniam, powyjaśniamy, żeby już tej wojny nie było dłużej, bo to już bez sensu jest. No a że on też jest y, sportowiec, że on jest mistrz karate, no to trochę się po, y, y, no to po, posparingujemy się, bo ja jestem też mistrz, co prawda boks, boks oczywiście bez sprzętu i będziemy walczyć, będziemy sparingować się o przyszłość tego y, kraju i o przyszłość tego świata, żeby już był pokój i o to będziemy walczyć. To mogę wam obiecać. Dzięki!